Cześć, witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się wymianą filtrów i oleju w Audi Q dwa z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Silnik jeden zero F S I. Auto ogólnie ma przejechane sto pięć tysięcy. Zapalił się komunikat z prośbą o wymianę oleju. A więc zaczynamy. Pod maską, tak jak wcześniej wspomniałem, chodzi silnik jeden zero F S I trzycylindrowy. Będziemy wymieniać filtr oleju, filtr paliwa, filtr powietrza, który tutaj się znajduje. No niestety, żeby tutaj ten filtr powietrza wymienić, trzeba tą całą puszkę wyciągnąć. Tak to producenci wymyślili. Nie da się tego zrobić od góry. Także puszkę wyciągniemy i wymienimy filterek. Ale najpierw zacznę, zajmiemy się wymianą oleju, spuszczeniem bardziej oleju. Niech ten olej sobie leci. I wtedy będziemy wymieniać resztę filtrów. Jesteśmy pod samochodem. Trzeba będzie odkręcić. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta, jedenaście śrubek trzeba będzie odkręcić i zdjąć podłogę po to, żeby się dostać do korka i do filtra oleju. Mniejsze śrubki do kluczyk T dwadzieścia pięć. Większe śrubki z tyłu odkręcam kluczem T czterdzieści pięć. I zaraz się dostaniemy do korka spustowego i do filtra. Jeszcze tylko ostatnia śrubka i będzie podłoga zdjęta. Śrubki wszystkie odkręcone, więc możemy sobie zdjąć podłogę. A tu jeszcze są jakieś zatrzaski. Trzeba popchnąć. Jeden i drugi.
No i okej. Mamy tutaj z tyłu ładny koroczek na spustu oleju. I tutaj mamy filterek. Filterek mieliśmy założony Boscha, ale będzie założony Mana. Zaraz pokażę, jakie filtry zakupiłem do tego auta, łącznie z olejem. A więc tak, olej oryginalny Volkswagena, Volkswagen Audi, według specyfikacji takie jak producent zalecił. Reszta filtrów będzie założona Mana. Filtr oleju, korek, filtr kabinowy. Nie, tutaj jest filtr kabinowy i tutaj filtr powietrza. Korek spustu oleju jest na klucz dziewiętnastka, na klucz dziewiętnaście i odkręcamy. Luzowany. Przygotowuję teraz sobie jakiś pojemnik. Do odkręcenia filtra oleju ja używam akurat takich miseczek. Zakupiłem cały komplet i myślę, że coś się zawsze dopasuje. Tutaj akurat do tego filtra Boscha siedemdziesiąt pięć i dwanaście kątów. No i próbujemy go odkręcić. A na szczęście się ruszył. Jak się ruszył, to już będzie nasz. Dobra, resztę pójdzie ręką. Trochę się polało po silniku, ale to nic. Na końcu weźmiemy zmywacza i wszystko obmyjemy, żeby nie zostało nic tłustego, żeby się brud nie przyczepiał. Olejek na dole niech sobie kapie, a ja w tym czasie się zajmę wymianą filtra powietrza.
Trzeba niestety trochę tutaj podemontować rzeczy. Do tej opaski jest specjalne urządzenie, ale spróbujemy sobie poradzić takimi zwykłymi szczypcami. Opaseczka zdjęta. Ok. Tu już rura nie będzie przeszkadzała. Tutaj z tyłu jest też taka sama opaska. Też ją sobie zdejmiemy. I tutaj jest jeszcze śrubeczka, którą trzeba odkręcić, bo inaczej ta puszka nam nie zejdzie. I do jej, do jej odkręcenia używamy klucza T trzydzieści. O. Teraz już nam puszkę trzyma tylko ta opaska. Obudowa filtra jest już na warsztacie, tak będzie mi łatwiej. Jest tutaj kilka śrubek do odkręcenia. A więc rozbieramy tą obudowę, żeby wydostać stary filtr. Klucz, który trzeba do tego użyć, to T trzydzieści. Ogólnie cała operacja nie jest trudna, jak i cała, jak i cały serwis olejowy. Jest prosty ogólnie w tym silniku. Nie trzeba nic odpowietrzać. A jeszcze chyba wcześniej nie powiedziałem, yy, nie będziemy wymieniać filtra paliwa, ponieważ w tym, w tym aucie to auto nie posiada filtra paliwa.
Tak jak kiedyś japońskie samochody typu Honda, też, czy tam Nissany, Juki, Honda Civic i tak dalej, też nie mają filtra paliwa. Po prostu jest pompa paliwa z jakimś tam siteczkiem i tego się nie wymienia. Wymienia się dopiero jak wymieniamy całą pompę paliwową w zbiorniku. Ok. I tak wygląda filtr powietrza zużyty. Jakiej firmy? Profi Power. Chyba jakiś najtańszy. No niestety. No my akurat założymy filtr Mana. Filterek jest już na swoim miejscu w puszce <clears throat> po budowie filtra, więc możemy wszystko z powrotem składać w odwrotnej kolejności. Nowy filtr oleju, oczywiście delikatnie smarujemy uszczeleczkę, a robi się to po to, żeby się nie zapiekło nam później, żeby można było to odkręcić, a i po to, żeby się podczas dokręcania uszczelka nie podwinęła. Niektórzy jeszcze zalewają filtr olejem, ale że ten ee, filterek wchodzi tutaj od boku silnika, to jak ja go zaleję, to i tak to się wszystko wyleje, chociaż troszeczkę możemy dla niego nalać, niech sobie ma. Dobra, i tak przygotowany filtr możemy już dokręcać.
O, tak jak myślałem, trochę się z niego wylewa. Oczywiście cała ręka tłusta w oleju. Należy pamiętać, że filtr dokręcamy wyłącznie ręką. Mocno, ale ręką. I tak wystarczy. No i teraz czas na nowy korek miski olejowej. Najpierw dokręcam ręką. Za chwilę przygotuję klucz dynamometryczny i będziemy dokręcać kluczem. I teraz korek dokręcamy kluczem dynamometrycznym, aż usłyszymy o charakterystyczny klik. Wszystko podokręcane, wszystko zrobione, więc oczywiście spłukujemy to wszystko zmywaczem, żeby nic nie było tłuste. Z jednej strony od strony korka i z drugiej strony od strony filterka. Będzie suche, kurz nie będzie się do tego przyczepiał. I po co ma być brudny silnik, jak może być? Był czyściutki, niech będzie czyściutki, żadnych wycieków tu nie było. I niech tak zostanie. Oj. Na dole robota skończona. Wystarczy z powrotem założyć obudowę, znaczy podłogę silnika i na dole będzie na tyle. No i dobra, co nam teraz pozostało? Nalać oleju. Oczywiście oryginalnego volkswagenowskiego z normą zero W dwadzieścia. No, skoro zero, no to zero, tak producent zalecił. Tak lejemy. Z tego co pamiętam, powinno tutaj być wejść cztery litry, ale nalejemy sobie, sprawdzimy na miarce, bo potem odpalimy na dziesięć sekund, znowu sprawdzimy i sobie doregulujemy mniej więcej na połowę miarki, trochę ponad połowę może.
I będzie dobrze. Tutaj nawet za bardzo lejka nie ma jak włożyć, bo zrobili taką, o, osłonę. I tutaj lejek nie wejdzie, więc trzeba trafiać po prostu. Dobra, zobaczmy, ile tam mamy. O, nawet nie ma jeszcze połowy. No, lejemy jeszcze. O, nie wiem, czy to będzie widać. Jeszcze troszeczkę dolejemy do górnej granicy i później odpalimy auto. No i dobra, robimy pierwsze odpalenie. Poczekamy chwilę, aż olej nam się tam rozleje po całym silniku, a tymczasem możemy zmienić filtr kabinowy. Jest to wersja S-Line. Bardzo ładnie nam się podświetla znaczek. No ale dobra, przechodzimy do wymiana, do wymiany filtra powietrza. O, tu musimy najlepiej sobie wyjąć wszystko, co nam przeszkadza. I bardzo fajnie to jest rozwiązana wymiana filtra powietrza. O. Proszę bardzo, otworzyliśmy klapeczkę. Już jest następna klapeczka. Ale jedną ręką tego nie zrobię, muszę dwoma, bo się boję, że połamię zatrzaski. I wyciągamy filterek powietrza. Jak widać, jakieś liście się tu nazbierały.
Proszę bardzo. Tak wygląda filterek powietrza. Widziałem gorsze, tragedii nie ma. Zakładać będziemy w odwrotnej kolejności. Nie będę już tego pokazywał. Ogólnie widać, że tutaj filtr pod schowkiem się, w schowku się znajduje. Filtr kabinowy został zmieniony. Olej już na pewno opadł, więc możemy ustalać jego poziom. No, nie ma, nie ma połowy, więc trzeba dolać. Trochę oleju weszło w filtr. A, to jest benzynka, można jeszcze troszkę. W dieslu bym tak nie dolewał, bo diesel wiadomo, filtr D P F może rosnąć stan oleju, ale benzynka niech sobie ma troszeczkę więcej. Nie wiem, czy pali olej, czy nie pali oleju. Będę musiał się dowiedzieć, spytać. Ale uzupełnimy go pod maksa bardziej. No i wleliśmy równe cztery litry. Tak jak gdzieś tam było. Teraz wykasujemy sobie pojawiającą się inspekcję olejową. Pojawia się komunikat. Wchodzimy sobie w menu. Przechodzimy do zakładki pojazd. Klikamy data, czas, przyciski, centralny zamek. I jeżeli jesteśmy, jest, jak jesteśmy na data, czas, klikamy pokrętłem w tę stronę. Wchodzimy do menu Serwis Kontrola, okresy przeglądów i mamy wyzeruj okres wymiany oleju. Klikamy tak. OK. Sprawdzamy.
O, jeszcze mamy do wykasowania przegląd, ale zobaczymy, czy się olej wykasował. <clears throat>
Wiemy, że osłony potrzebują gardło, brzuszek. Entitis Biotyk.
Ok, mamy tylko przegląd. Olej jest wykasowany. Niestety z pozycji menu tego przeglądu się nie da skasować, tylko przegląd olejowy. Więc spróbujemy to zrobić za pomocą komputera.
Przyszłość nauczania w szkołach. W Poznaniu, Pile, Kaliszu, Koninie i Lesznie otwarto pracownię z nowoczesnym sprzętem, którego nie ma nigdzie indziej w kraju. Gogle wirtualnej rzeczywistości czy drukarki trzy D mają pomóc rozwijać uczniom ich pasje.
Ok. Sprawdzamy, czy zadziałało. Włączamy od nowa. Zapłon. <clears throat> Ok. Gotowe. Auto gotowe do oddania. Dziękuję za obejrzenie i do następnego filmu.